Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać kurtkę. Polski producent odzieży roboczej Sara Workwear. Jest to kurtka zimowa, ocieplana, yy, gdzie jest tutaj taki fajny, miły polarek. Dodatkowo na plecach jest jeszcze siateczka. Posiada kieszenie dwie standardowe jak w kurtce. Jedną tutaj na, na jakieś dokumenty i jedną od środka. Posiada odblaski, które fajnie się sprawdzają właśnie teraz w okresie zimowym, gdy jest dużo ciemno, szarości, bo jesteśmy lepiej zauważalni. Dodatkowo kurtka posiada ściągacz, taki elastyczny, wewnętrzny, z miejscem na kciuka, dzięki czemu nie nasypie nam się śnieg do środka, oraz rzep na rękawie, który pozwala nam dopasować rękaw jeszcze bardziej do siebie. Kurtka jest, można powiedzieć, w dużej ilości wodoodporna, bo podczas dużych opadów deszczu też ją testowałem, podczas śniegu, mrozu i dużego wiatru, yy, także bardzo dobrze sprawdza się w aurze zimowej. Jest ocieplana, jest w niej ciepło. Często, gęsto chodzę tak jak teraz w krótkim rękawku, natomiast czasami zdarza się też, że mam pod spodem bluzę. Kaptur jest odpinany, w środku macie polarek, na plecach macie siateczkę, która będzie pochłaniała wilgoć. I tak wygląda kaptur. W środku też jest wyszyty tym polarkiem. Kaptur możecie zdjąć, czyli inaczej możecie go zdemontować, jest na zamek, a kaptur prezentuje się tak. Kurtka w bardzo łatwy sposób się zamyka, stójka jest dość wysoka, czyli zasłania nam szyję. Nie musimy korzystać z dodatkowych kominów czy szali. Jeżeli interesuje Cię content, zapraszam po więcej, obserwuj i oczywiście wbijaj do Sara Workwear i łap kodzik rabatowy REMO pięć. Pozdrawiam i życzę spokojnego dnia. Trzymajcie się, hej!